Okej, wrażenia są bardzo dobre oczywiście, bo jest mecz wygrany. Taki był cel na to spotkanie. Spodziewaliśmy się trudnego meczu i takie spotkanie było, szczególnie w pierwszej połowie, ale też wiedzieliśmy, że Drużyna Izraela w końcu opadnie z sił, bo wiadomo, w jakiej są sytuacji i czas będzie działał na naszą korzyść. Szkoda, że nie udało się wykorzystać kolejnego rzutu karnego, bo byśmy otworzyli wcześniej wynik spotkania i być może zakończyłoby się tak jak z Estonią, ale nie będziemy narzekać. Wygraliśmy 2-1, szkoda straconej bramki w 90. minucie, dlatego tu chciałem pogratulować zawodnikom, całej drużynie, sztabowi medycznemu za to, że wygraliśmy to spotkanie, bo wszyscy na to pracowali.
Widać było, że to był ich główny zamiar, żeby się głównie bronić, no i nie było łatwo stworzyć sytuację w pierwszej połowie. Też musimy poćwiczyć rzuty karne, no bo 3 niewykorzystane z rzędu to na pewno to nie jest pozytywna informacja, bo to też jest ważny element gry. No a w drugiej połowie trochę się Izrael otworzył, zwłaszcza po straconej bramce. No i było trochę więcej miejsca. Szkoda, że straciliśmy bramkę w ostatniej minucie, no ale ważne, że wygraliśmy 2-1.
Oczywiście ta pierwsza połowa wyglądała tak, jak wyglądała. Wyszliśmy wysoko, wysokim pressingiem, nie udało nam się zdobyć bramki. Tak jak tutaj Szymon wspomniał, Izrael bronił się, szukał jakichś możliwości, ale tak naprawdę chyba przez całe spotkanie poza tą nieszczęsną bramką w 90. minucie nie stworzył żadnej sytuacji. Musieliśmy się wykazać dużą cierpliwością i konsekwencją w działaniu, dlatego tutaj nie było żadnej paniki w przerwie, nawet po tym niestrzelonym rzucie karnym. Wiedzieliśmy, że jeżeli strzelimy pierwszego gola, to się ten worek z bramkami może otworzyć. Wygraliśmy 2-1, ale myślę, że jeszcze mogliśmy co najmniej 2-3 bramki zdobyć.
Nieważne, w której minucie wejdę z ławki, zawsze chcę wejść i pomóc drużynie, a najbardziej mogę się odwdzięczyć strzeleniem bramki. No i to się udało, no i mimo że to było 1-0, to w piłce nie możesz być pewny. To jest czasami tak jak teraz. Izrael w 90. minucie strzelił bramkę na 2-1 i znowu zaczęła się lekki stres, ponieważ jedna bramka stracona i nagle nas zepchnęli do naszą połowę na ostatnią minutę, więc nigdy nie ma pewności.
Są zawodnicy, którzy wychodzą w pierwszym składzie i którzy wchodzą potem w drugiej połowie. Mamy bardzo wyrównany skład, w szczególności na ten mecz jeszcze jak dołączyli nas zawodnicy w cudzysłowie z pierwszej reprezentacji, jak Kamiński i Kozłowski, także mieliśmy mocny skład i wiedzieliśmy, że to jest dzisiaj nasz atut, nasza mocna, mocna broń, dlatego tutaj zawodnicy w jednym meczu będą grali ci, w drugim inni, ale tu fajnie, że po raz kolejny Tomek Pieńko wszedł, zagrał bardzo dobrze, fajnie, że tu Szymon w cudzysłowie się przełamał, strzelił ważnego gola, bo tak naprawdę to zapewniło nam ostateczne zwycięstwo.
Najważniejsze, że wygraliśmy. No i dałem ten impuls z ławki, nie tylko ja, bo też równie zawodnicy wszyscy, którzy weszli. I to jest, cieszy, że nieważne kto wchodzi, daje dobrą jakość. No jakbyś trochę lepiej zabrał między dwóch obrońców, to no, tak naprawdę miałbym sytuację sam na sam na piątym, szóstym metrze. Ale <laughs> cieszę się z jednej bramki, ponieważ patrząc na ostatni mecz, no to muszę być zadowolony <laughs> z Estonii.